sześć czterdzieści.
Cześć!
Cześć. Dzisiaj ruszyliśmy na nasz piętnasty dzień
piętnasty dzień wędrówki. Ruszali, ruszyliśmy yy, z schroniska.
ze schroniska Jagodna i wędrujemy do schroniska Muflon.
No, tak jest. Muflon, tak. Do przejścia jakieś około dwudziestu siedmiu kilometrów. Mamy nadzieję, że upał nas nie zje.
No chyba nie. <laughs> W każdym bądź razie do przejścia, tak jak mówi Paulinka, mamy dwadzieścia siedem kilometrów, ale szlakiem niebieskim dwadzieścia cztery z haczykiem, bo jeszcze chcemy sobie odbić pod Zieleńcem.
Na torfowiska.
Dokładnie. A tu jeszcze mamy taki fajny czerwony znacznik, który oznacza, że jesteśmy na G S S-ie.
Tak jest.
Czyli czar wspomnień. <laughs>
Tak. Kamilek wrzuci tutaj gdzieś linka do filmów.
O właśnie, dobry pomysł. To co?
Ruszamy.
Idziemy. Ale dzisiaj mamy tempo. Lecimy niczym T G V. W ciągu trzydziestu pięciu minut mamy już ponad trzy kilometry, trzy dwieście zrobione. Także niezła prędkość jest. Ale dobrze. <laughs> Mniej będziemy na tym najgorszym słońcu szli. Teraz z rana warto zrobić dobry dystans. Schodzimy już do rozdroża pod uboczem, także za chwilę rozdzielimy się z G S S-em. My pójdziemy w jedną stronę, G S S pójdzie w drugą stronę. I to tak będzie wyglądało, czyli zaraz odkryjemy nową ścieżkę. Szybko dzisiaj będziemy. Do schroniska pod Muflonem jest niecałe pięć godzin, dokładnie cztery czterdzieści pięć, a jest godzina siódma. To co my tam na dwunastą będziemy? Nie, jeszcze sobie odbijemy oczywiście na torfowiska pod Zieleńcem. Jeszcze gdzieś pewnie w lesie sobie piknik zrobimy, także z sześć godzin minie. No ale to i tak o trzynastej powinniśmy zakończyć etap. Zobaczymy. Dobrze by było. To, to ekspozycja na słońce by była krótsza.
W tym miejscu rozdzielają się szlaki niebieski oraz główny szlak sudecki. Także my obieramy nowy kierunek po niebieskim szlaku. Paulinka już stoi, czeka i pokazuje, w którą stronę będziemy maszerować.
Dzisiaj mamy taki łatwiejszy dzień.
Taki lajtowy, bo
Przewyższenia ile wyjdą tam, niecałe pie...
<laughs> niecałe pięćset metrów.
No. Ale kilometrów trzeba narobić.
Także, no oczywiście. Ale to taki w sumie, jak na dzisiejszą pogodę, no to idealny odcinek, bo głównie przez las będziemy wędrować.
I bardzo dobrze.
<laughs> No a tak jakby ktoś tu chciał jakieś widoki, no to to jest bardziej odcinek dla koneserów.
Ale bardzo przyjemny las.
<laughs> Oczywiście, że tak. Także dalej wędrujemy przez góry Bystrzyckie. Mija druga godzina naszego marszu, a my już mamy dziewięć kilometrów trzysta metrów. Czyli całkiem niezłe tempo <laughs> dzisiaj. Ale ja wiem, jaka to sprawka. Z czym rano były buły.
Ze smalcem.
No.
Ale ja myślę, że to dzięki wczorajszemu omletowi.
To też na pewno.
Drwala. Siła jest.
I to, że dzisiaj szybko wyszliśmy.
<laughs> Udało nam się pierwszy raz.
Szósta dziesięć czy szósta piętnaście ruszy.
No to, to jest rekord.
<laughs> Na tym szlaku.
O, oczywiście rekord taki pozytywny.
O, no, jak najbardziej. Jakoś tak dziwnie. Jakiś mały kawałek podejścia przed nami. Taki drobny, ale to zróżnicowanie w porównaniu do całego dzisiejszego odcinka, który do tej pory przeszliśmy. dwanaście i pół kilometra w nogach, w nieco ponad dwie i pół godziny, w brzuchu burczy.
Czyli pora na przerwę.
Oczywiście trzeba tu znaleźć jakieś miejsce i trochę popasać.
No chyba mają być jakieś ławeczki za nie...
Coś, coś ma być. No.
No to tam pewnie sobie zrobimy przerwę, odpoczniemy, powietrzymy stopy i ruszymy dalej.
Tak. I ruszymy dalej. Dobra. To idziemy szukać tego miejsca na jedzonko.
Słońce coraz bliżej. Jeszcze dosłownie na pięćdziesiąt metrów żeśmy się połączyli z G S S-em, ale teraz się rozdzielamy i spotkamy się dopiero z nim w Karłowie. Także to jest przedostatnie spotkanie z G S S-em na tym szlaku. Teraz mamy zupełnie inną ścieżkę niż do tej pory. Tam to były, można powiedzieć, takie drogi dojazdowe do wywozu drewna zapewne. A teraz taka przyjemna ścieżka z miękkim podłożem, z korzeniami. Ale już widać, że jest też teren bardziej wilgotny, bo mech rośnie na środku. Ale co się dziwić, jak zbliżamy się do torfowisk pod Zieleńcem. Mówiłem, że podmokły teren tutaj. Zobaczcie, tu szlak leci. My teraz boczkiem idzie. Odkąd odbiliśmy od G S S-u, to teraz taki y, śmieszny, no ciekawy kawałek mamy, bo dosłownie non-stop prosta, tak ze trzy i pół kilometra. Jak sobie zobaczycie na mapie, to, to będziecie widzieli, jak to wygląda. Jak od linijki. Jesteśmy już po tej długiej prostej, tam ze trzy i pół kilometra, może trochę nawet więcej. No i patrzę, że do schroniska pod Muflonem zostało dwie godziny dwadzieścia pięć minut, także całkiem spoko. A jest, zaraz wam powiem, która godzina. Czekajcie. Jest godzina dziesiąta trzydzieści. Nieźle. Czyli z tego wychodzi, że o trzynastej powinniśmy już być. Jeden z nielicznych widoków na, na tej trasie. W tym miejscu zielony szlak odbija od niebieskiego. No i postanawiamy właśnie zrobić taki mały skok w bok właśnie, żeby obejrzeć torfowiska pod Zieleńcem.
Rezerwat Torfowisko pod Zieleńcem utworzono w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku, aby uchronić to wyjątkowe miejsce z ponad setką unikatowych roślin. Wiek torfowiska szacowany jest na ponad siedem tysięcy sześćset lat, a warstwa torfu sięga miejscami ponad ośmiu metrów. Można tu spotkać brzozę karłowatą, która występuje tylko w trzech miejscach w kraju, piękną wełniankę, owadożerną rosiczkę, a nawet charakterystyczną dla obszarów wysokogórskich kosodrzewinę. Przebiega tędy też dział wodny, skąd woda trafia do dwóch mórz, Bałtyckiego i Północnego. Ciemnoczerwony kolor wody związany jest z wypłukiwaniem z torfowiska kwasów humusowych, a woda podobno nadaje się do picia.
Wróciliśmy już na niebieski szlak, także wizyta na torfowiskach zakończona. No fajne, fajne były, ale chyba jeszcze tutaj musimy przyjechać, jak będzie inna pogoda, albo nawet inną porą roku, na przykład jesienią. I żeby tak było właśnie trosz-, troszeczkę mgliście, dżdżyście może, to wtedy podejrzewam, że jeszcze lepszy efekt by robiło. No nic, teraz już kierunek schronisko Muflon. Dzisiaj to zmieniamy tę nawierzchnię. Można powiedzieć, że co kilka kilometrów inna nawierzchnia. Teraz po takim jakimś, nie wiem, asfalcie z kamyczkami idziemy. Wcześniej zgruzowany asfalt, powiedzmy, kamulce wystające. Wcześniej na tej długiej to, to najlepsza trasa, bo była po takim miękkim podłożu z trawą, także spoko. Różnorodność. Ciekawie teraz się idzie, bo szlak jest poprowadzony tak jakby w takim wąwozie. Z jednej strony ściana, z drugiej ściana. Także bardzo fajnie, przyjemnie. No i to słońce nie daje o sobie tak znać, bo dużo cienia jest.
Co to tam się będzie działo po drugiej stronie?
O, o jak dobrze.
Tak?
No. Chodzę w klapkach, bo są ostre kamyczki.
No bardzo dobrze.
O, jak niedobrze.
Fajnie?
Super.
A co ty tak tam namiętnie popijasz?
Kawkę.
Jaką?
No, czarną. Pierwszy raz nam ugotowałeś. W końcu się doczekałam kawy na szlaku.
<laughs> Zadowolona?
No pewnie, że tak.
No i super.
Stopy odpoczywają, kawka jest. A nam jeszcze półtorej godziny zostało.
No i dobrze. I już niedługo koniec.
Etapu.
Etapu, tak. Wyprawy też w sumie już niedługo koniec.
Nie, dopóki serduszka nie odbierzemy w pasterce, to nie ma końca.
No nie, nie, nie.
Ale fajnie jest.
Ruszyliśmy się w końcu spod tamtej wiaty, to znaczy siedzieliśmy, <laughs> siedzieliśmy na zewnątrz, ale przyjemnie było, oj, bardzo przyjemnie.
Udało nam się wstać. <laughs> No, szczególnie moczenie stóp w rzece.
<laughs> A kawka nie była przyjemna?
No była przyjemna, wiadomo. No, a...
Z czymś słodkim, prawda?
Tak, czyli z kabanosem.
Czyli z kabanosikiem. <laughs>
No tylko takie słodycze mieliśmy.
No, a teraz już idziemy do muflona w końcu.
No jakieś półtorej godzinki nam zostało. Albo mniej.
Albo mniej. Zobaczymy, jak to się potoczy. Serki z pasterki, sialalala.
Spacer.
Serki z pasterki. Ale dzisiaj się przyjemnie wędruje. Obawialiśmy się tego upału, prawda?
Ale jest rewelacyjnie. A jak ja mówię, że jest rewelacyjnie, to jest naprawdę fajnie.
Szlak jest tak fajnie poprowadzony, że naprawdę nie da się odczuć, że słońce będzie prażyć.
No są takie krótkie odcinki, ale to od drzewka do drzewka.
I się przechodzi. No, a żeby nie było, to alerty były pogodowe właśnie odnośnie upałów na dzisiejszy dzień. Także o czymś to świadczy.
Przetrwaliśmy.
<laughs> No, muflonik już nie wiem, z sześćset metrów może zostało, także zaraz będziemy kończyć. A jest dopiero po drugiej. Sukces normalnie.
No to czas zakończyć etap. No. Do końca pozostaje nam pięć godzin i piętnaście minut. Już tak niewiele. Mamy już wieczór, także jesteśmy najedzeni, wykąpani, więc tak, także żegnamy się z wami na dzisiaj i do zobaczenia w jutrzejszym, ostatnim odcinku.
Możemy odpoczywać. Na niebieskim szlaku ze Szklarskiej Poręby do Pasterki.
Dzisiejszego dnia przeszliśmy dwadzieścia osiem kilometrów i zajęło nam to osiem godzin piętnaście minut. Na tym odcinku nie wchodziliśmy na żaden szczyt, więc i przewyższenia nie były duże. Suma podejść ledwo przekroczyła czterysta metrów. Odbijając na chwilę ze szlaku, odwiedziliśmy ciekawe miejsce, jakim jest torfowisko pod Zieleńcem. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!